Turyści przechadzający się po Wenecji nie zdają sobie sprawy, że tuż obok znajduje się wyspa San Michele, na której chowani są zmarli mieszkańcy miasta. W czasach średniowiecznych wyspa była popularnym celem rybaków i podróżników. Od tysiąc osiemset siódmego roku, kiedy chowanie zmarłych w części kontynentalnej zostało ogłoszone jako niezdrowe, wyspa pełni rolę cmentarza. Zmarłych przewozi się na wyspę specjalnymi gondolami. Kolejny cmentarz mieści się w pobliżu górniczego miasta La Noria w Chile. Zostali na nim pochowani pracujący w kopalniach niewolnicy, w tym małe dzieci. La Noria to jedno z najbardziej przerażających miejsc, jakie możecie odwiedzić. Większość grobowców zostało wykopanych, a z otwartych trumien powyjmowano częściowo ubrane szkielety, dlatego nie trudno tu o zjawiska paranormalne. Włoski Kościół Zmarłych, znajdujący się w Urbanii, nie tylko straszy nazwą, ale również tym, co znajduje się we wnętrzu. Zwiedzający mogą podziwiać tu osiemnaście dobrze zachowanych mumii ze średniowiecza i renesansu, stojących w indywidualnych szklanych grobowcach wystawionych tuż za ołtarzem. Ciała zmumifikowane zostały w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku i od tej właśnie pory pozostają na wystawie. Chociaż niewielki, to podobno jeden z najbardziej nawiedzonych cmentarzy świata. Ten zbezczeszczony cmentarz do dziś stanowi epicentrum niezliczonych demonicznych i satanistycznych obserwacji paranormalnych. Najstarsze nagrobki sięgają do połowy tysiąc osiemset trzydziestego roku. Wiele nagrobków zostało zniszczonych, a ciała w większości zniknęły na przestrzeni lat. Z dwustu nagrobków nienaruszonych pozostaje około dwadzieścia. Katakumby Paryża to największy grób świata. Podczas gdy w Paryżu żyje obecnie trochę ponad dwa miliony ludzi, pod ich stopami spoczywają ciała sześciu milionów zmarłych. Jest to sieć korytarzy w dawnych kamieniołomach z czasów Cesarstwa Rzymskiego. Mają długość sięgającą pięćdziesięciu kilometrów, a rozciągają się na obszarze około siedmiuset hektarów. Mrok, cisza oraz obecność tak wielkiej ilości ludzkich szczątków robi tu piorunujące wrażenie i zmusza do refleksji.